Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj przetestujemy sobie kolejne ekspres losy, pełna skarbonka.
Dzień dobry.
Także sto złotych w losach. Zostawcie łapkę w górę, trzymajcie kciuki. I ja się bawię, a zdrapunia obstawia, ile uda mi się tutaj wygrać. Za stu, stuwa w losach to ile mi się uda wygrać?
No nie wiem, wiesz, że to jest ciężko faktycznie obstawić, ile ktoś u-, ile ci się uda wygrać. No z tymi losami, no to ciężko określić wynik.
jedenaście, siedemnaście, czternaście.
Bo może być i dużo, i może być też Dua Lipa.
No, no tak, także ile? osiem nie ma, dziewięć nie ma, dwadzieścia dwa nie ma, dwadzieścia dziewięć nie ma.
Obstawiam czterdzieści pięć złotych.
czterdzieści pięć złotych. No to zobaczymy.
To chyba nie idzie czterdzieści pięć. Chyba nie idzie, no w sumie dwadzieścia pięć.
Idzie, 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 idzie. dwadzieścia cztery, trzy nie ma. trzynaście, dwadzieścia jeden, osiem, dwadzieścia trzy nie ma. dziewiętnaście, dwadzieścia pięć, dwadzieścia jeden, jedenaście. jedenaście, dziewięć, siedem, dziewiętnaście. dwadzieścia dwa, siedem, dziewiętnaście.
Musisz być dobrej myśli.
<laughs> Ja jestem zawsze dobrej myśli. Ja myślę o wygra... O, jest dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dwa. Ja zawsze dobrze myślę. szesnaście. Czemu się tak drapiesz?
No bo mnie zaswędziało, no to się podrapałam.
Sz. Szy? Nie, szy. Jak to się, jak to się mówi?
Wszy.
Wszy. <laughs> Ja. Szy. Ale jaja.
Wszy, koło drogi.
dwadzieścia trzy, czternaście, szesnaście. Jest dycha! Jest dycha. Najwyższa wygrana dzisiaj. Na razie dycha. Może będzie główna. dziewiętnaście, trzydzieści, dwadzieścia osiem, szesnaście. Ale jakby była główna, to kurde, to by było. siedemnaście, dwa złote, trzydzieści dwa złote. Dobra.
Mówisz, że kwiczałbyś, jakby zobaczył te dwa tysiące?
Kwi- zakwiczałbym tak. Zakwiczałbym. Ładnie bym kwiczał. osiemnaście nie ma. Czekam na ten moment, żeby z radości pokwiczeć. osiem, dwadzieścia cztery, szesnaście nie ma. dwadzieścia jeden, dwadzieścia sześć, siedemnaście, siedem pusto. osiem, dwadzieścia dwa, piętnaście, jedenaście.
osiemnaście, dwadzieścia dwa, siedem, siedemnaście, dwadzieścia sześć, dwadzieścia pięć, dwadzieścia osiem i dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia trzy, szesnaście, trzynaście, siedemnaście, dwadzieścia siedem, trzy, dwadzieścia trzy, dziewiętnaście, dziewiętnaście, sześć, dwadzieścia jeden, osiem. Powiem wam, że normalnie pustki się zaczęły. Nie, jest pięć złotych. dwadzieścia jeden, dwadzieścia siedem, to jest pięć złotych. No te piątki jeszcze tam raz na jakiś czas się pojawią. dwanaście, trzynaście, dziewiętnaście i trzydzieści. dwadzieścia dwa nie ma, trzydzieści nie ma, dwadzieścia cztery nie ma i sześć również nie ma. dwadzieścia sześć, jeden dycha jest, dwanaście i dwadzieścia cztery jest dycha. To mamy dzisiaj drugą dychę, słuchaj.
No.
Jeszcze może coś się wydarzy. dwadzieścia pięć, dwadzieścia jeden, dwadzieścia trzy, osiemnaście nie ma. dwanaście nie ma, osiem nie ma, siedem nie ma, dziewiętnaście. dwadzieścia jeden, trzynaście, piętnaście, dwadzieścia dziewięć. No nic. piętnaście, trzydzieści, dwadzieścia dziewięć, dwanaście. Lotto kiedy zaczniesz dawać? czternaście, jedenaście, dziewięć i trzy. piętnaście, siedem, dwadzieścia osiem, trzynaście. dwadzieścia pięć, siedemnaście, dwadzieścia cztery i jedenaście. dziewięć, dwadzieścia dwa, siedemnaście i piętnaście. dwadzieścia siedem, dziewięć, jeden, trzy. jedenaście, trzydzieści, czternaście i dziewięć. dziewięć, osiemnaście, dwadzieścia dwa, siedemnaście. dwadzieścia osiem, trzydzieści siedem, dwanaście. No to jest, to są jakieś jaja, nie? To są jakieś jaja. trzynaście, siedemnaście, piętnaście. jedenaście, trzy, jeden, siedemnaście. Uuu, to, to powiem ci, że hmm, jest źle. czternaście, osiem, trzynaście.
No.
siedem, osiemnaście, piętnaście, dwadzieścia jeden.
dwadzieścia pięć, siedemnaście, szesnaście, osiem, dwadzieścia dwa, dziewięć, trzydzieści, trzynaście, no dwadzieścia sześć, jedenaście, czternaście, dwadzieścia osiem, dwadzieścia jeden, trzydzieści, osiemnaście, piętnaście. No dzisiaj trzeba przyznać, że lotto zabiera i to w wielkim stylu. dwadzieścia osiem, dziewięć, dwadzieścia trzy, siedem. W wielkim stylu zabiera. osiem, dwadzieścia sześć, jedenaście, osiemnaście. Ostatni los. dwadzieścia dwa, szesnaście, dwadzieścia pięć i dwadzieścia dziewięć. Podsumowanie. O, nawet nie wiem, czy jest coś podsumować. Nawet nie wiem, czy jest co podsumować. Słuchajcie, dziesięć, dwadzieścia, dwadzieścia pięć, trzydzieści, trzydzieści pięć, trzydzieści siedem, trzydzieści dziewięć złotych. trzydzieści dziewięć na sto. Moi drodzy, jest kaplica, po prostu jest kaplica. Napiszcie w komentarzu, ile udało Wam się najwięcej wygrać w tym losie, pełna skarbonka. A dla mnie, no dla mnie zostawcie łapkę w górę, dużo łapek w górę, bo jest mi smutno. Na razie, cześć.
Pa.